Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witajcie na naszym kanale w filmie modowym, w końcu haul na naszym kanale. Dzisiaj naprawdę będą przecudowne rzeczy, wszystkie nas przeogromnie cieszą. Mamy nadzieję, że Was zainspirujemy do letnich zakupów. Zaczynamy!
Ten haul wyjątkowo zaczniemy od dodatków, ale będą też sukienki. Myślę, że sukienki, które też mogą być fajną alternatywą, znaczy fajnym pomysłem na przykład na wesela bądź inne okazje, które może się u Was również zbliżają. Ale właśnie, dodatki i zaczniemy od torebek. Torebek bardzo wyjątkowych od marki Verostilo. Torebek, które wyglądają, jakbyśmy podkradły je naszym babciom, ale w takim bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo mają po prostu taki super vintage sznyt i jest to skóra, która mimo wszystko jest w duchu zero waste, ponieważ zero waste, żeby tak wszystko po angielsku było, <laughs> ponieważ są to torebki, które powstają ze skóry, które są produktami ubocznymi powstałymi przy przemyśle spożywczym. I tak naprawdę, gdyby nie to, że właśnie one są w ten sposób wykorzystywane, to ta skóra pewnie po prostu gdzieś by przepadła i byłaby po prostu zmarnowana.
Zmarnowana.
A w ten sposób mamy porządne, skórzane, przepiękne torebki, które w zasadzie chyba obie wybrałyśmy w takim bardziej brązowym, naturalnym kolorze.
Naturalnym.
I moja torebka jest taką, można by było powiedzieć, odmianą trochę kopertówki, bo nie jest zbyt duża, ale nie jest też bardzo wizytowa. Natomiast ma takie piękne, powiedziałabym, dżety, które zdobią tę torebkę na środku, ale przy tym z racji tego, że ona jest naprawdę tak miękka w dotyku i czuć cudowną jakość, jest też bardzo pojemna. I naprawdę jest to taka trochę torebka Hermiony, że ona nie wygląda i nie będzie jakby traciła na swoim kształcie przy dopychaniu jej więcej i większej ilości rzeczy do środka, a mimo wszystko naprawdę jestem w stanie zmieścić tam najpotrzebniejsze, chciałam powiedzieć produkty, ale tam, no wiecie, nie wiem, czy portfel nazwać produktem. W każdym razie jest naprawdę super pod tym względem, że też pasuje do wielu stylizacji, zarówno tych eleganckich, jak i tych zwykłych.
Tak, a moja torebka jest w stylu takich lat 70. z frędzlami. Bardzo długo szukałam takiej typowo hippie torebki, a ta nie dość, że ma właśnie taki krój, fason, który właśnie jest z frędzlami skórzanymi, jest bardzo prosta, ale właśnie ma coś takiego w sobie w stylu lat 70. To dodatkowo właśnie fakt, że jest ona postarzana, dlatego że te torebki w ogóle to jest handmade, one są też farbowane i postarzane już w momencie, kiedy powstaną, zostają uszyte, więc ten proces też trochę trwa, ale to postarzanie właśnie tych skór daje super efekt, jak widzicie na przebitkach. One naprawdę wyglądają, jak Karla mówiła, jakby były po naszej babci czy prababci nawet. Nawet pachną bardzo specyficznie, to jest taki właśnie zapach starszej torebki, ale też w pozytywnym tego słowa znaczeniu. I moja torebka jest też bardzo pojemna, nie mieści A4, ale ja nie noszę ogólnie tego typu formatów. Bardziej właśnie portfel, jakieś takie najpotrzebniejsze gadżety i wszystko w niej się mieści, też nie traci swojego kształtu, a plus jest taki, że ona naprawdę jest z bardzo miękkiej skóry. One ogólnie są takie bardzo elastyczne, dostosowujące się też do naszego ciała, do rzeczy, które wkładamy do środka. Koniecznie sprawdźcie, bo w ogóle mamy dla Was kod zniżkowy. To jest w ogóle powinno się to powiedzieć na początku ta informacja, bo naprawdę jaramy się tymi torebkami i sprawdźcie koniecznie, linki oczywiście będą w opisie, tak samo jak kod zniżkowy. Czas na buty i dzisiaj butów troszkę będzie, ale zaczniemy od marki Marco Shoes. W ogóle ta nazwa tak bardzo jest nam bliska przez, no właśnie, podobieństwo, tak.
Przez Mar i przez trochę K.
Tak. I pokażemy Wam buty, obie w sumie takie typowo letnio-wiosenne, chociaż będą też takie pary, które, no, dla mnie też trochę takie całorocznie, że nie ma śniegu. I w moich wyborach pojawiły się klasyczne białe sneakersy, takie trochę też wzorowane na lata 80., 90., które są całe białe ze skóry, ładnie powiększają stopę, czego ja szukam, bo są takie naprawdę dość spore, ale dodatkowo są bardzo ładnie wykonane i to mi się turbo podoba, że widać jakość w tym bucie. Ten but naprawdę mógłby wydawać się, że kosztuje o wiele, wiele więcej i jestem przekonana, że no, długo mi posłuży. Też bardzo łatwo się czyści te buty, nawet jak wiecie, gdzieś tam delikatnie jakieś takie tarapanko, jakiś delikatny brud się pojawi po spacerze, to łatwo gąbeczką można to zmyć, więc to nie są problematyczne buty, mimo że są białe. A druga para to sandałki. Powiedziałabym, że niby klasyczne, ale z drugiej strony mają dość mocno zabudowany przód, bo te dwa pasy, które trzymają naszą stopę przy podeszwie, są dość grube. Jest to czarno-brązowy but, skóra i zamsz, tak bym to podzieliła właśnie te dwa paski, jak widzicie na przebitce. Na bardzo, bardzo niziutkim obcasie, prawie płaskie, ale takim lekko błyszczącym. No i te buty dla mnie też będą idealnym wyborem nie tylko na co dzień do jeansów, ale też do sukienek, właśnie na jakieś większe wyjścia, jeżeli nie lubicie obcasów i wolicie mieć wygodę właśnie taką typowo, że na płaskim, ale wciąż, żeby ta stopa wyglądała zgrabnie, żeby ten but pasował do ubrania bardziej takiego eleganckiego. Jestem zakochana i naprawdę te sandałki myślę, że też będą no, wiele razy na moich stopach tego lata.
U mnie zacznę od szaleństwa. Szaleństwa, które naprawdę myślę, że one zrobią robotę w większości moich outfitów, które będą naprawdę nawet zwykłe. Są to, słuchajcie, botki, kowbojki, ale zamszowe z dodatkiem naszywanych takich kwiatów, które są naprawdę w intensywnych kolorach, więc są widoczne. Ale no właśnie, mam wrażenie, że zarówno do tych letnich stylizacji, czy do shortów, to też może wyglądać świetnie, ale tak jak wspomniała Mar, to mogą być buty, które mogą być ze mną po prostu przez cały rok, tak naprawdę jeśli mogą mi służyć jako botki właśnie jesienią, czy zimą, czy wiosną, w każdą porę roku, do po prostu innych stylizacji, ale faktycznie urzekły mnie zarówno właśnie tym swoim bardzo intensywnym wzorem i takim czymś, czego właśnie w swojej szafie butowej absolutnie nie miałam, a dwa, że są naprawdę też przepięknie wykonane i czuć tę jakość tego buta, a wydaje mi się, że Z racji właśnie tego, że to są tak porządne buty i pewnie nie będę sięgała po nie raczej na co dzień, tylko będą bardziej wyjątkowe, chociaż kto wie, może się z nimi aż tak zaprzyjaźnię, ale wiecie, o co mi chodzi, że to będą buty na lata.
Ja trzymam kciuki, żebyś się odważyła.
To będą buty, które tak naprawdę nie wyjdą z mody, bo one zawsze będą czymś takim, do czego się wraca. Te kowbojki zawsze są takim...
Tak. One w ogóle mają coś takiego vintage w sobie.
I mają też takie trochę vintage, a te kwiaty są takim naprawdę super detalem, który robi dodatkową robotę i na maksa je jakby wyróżnia. A druga para butów to coś, co jest dla mnie idealnym rozwiązaniem na wyjścia w momencie, kiedy ja jestem osobą, która niekoniecznie lubi nosić obcasy albo założy je na sam wstęp, a potem bardzo szybko chce je zmienić, żeby były to buty, które są w miarę eleganckie, ale właśnie płaskie. I to są, słuchajcie, tak naprawdę czółenka bez obcasa. Po prostu delikatnie wyciągnięte w przód, w szpic, zamszowe, płaskie buty. No nie mogę nazwać ich właśnie balerinami, no bo one do końca takimi balerinami nie są. Są bardziej eleganckim obuwiem, więc ja zdecydowanie będę po nie sięgała chętniej do jakichś sukienek, czy właśnie na jakieś wyjście, tak jak już wspomniałam. Ale są tak wygodne, że właśnie o to mi chodziło, że to będą nawet do jakichś maxi sukienek. Mam wrażenie, że ktoś z daleka może pomyśleć, że mam obcas, a tak naprawdę tego obcasa nie będę miała, będę miała super wygodne buty, które...
I ten kolor też jest taki ładny.
I ten kolor, który jest na maksa uniwersalny i pasuje do absolutnie każdej sukienki, jaką macie sobie ochotę założyć.
Tak.
Teraz pokażemy Wam nasze wybory z Pan Pablo, ze sklepu, który swój sklep stacjonarny ma we Wrocławiu i ma naprawdę szeroką ofertę takich bardzo wyjątkowych marek. I my zdecydowałyśmy się tutaj też głównie na buty, chociaż u mnie jeszcze pojawią się okulary, ale właśnie, będąc przy butach, to tutaj trochę też tak zagaję, bo to jest podobny typ obuwia trochę jak ten, o którym wspominałam przy Marco Shoes, czyli bardziej eleganckie wydanie, ale już zdecydowanie częściej będę sięgała po nie na co dzień.
Taki trochę streetwear.
Są to trochę tak, są to Tomsy. Tomsy, czyli buty, które też są niby balerinkami, ale takimi wyciętymi, więc do skarpetki tutaj nie, to zakładamy je ewidentnie na bosą stopę. I one z przodu również są tak, tutaj akurat pięknie jakby wycięte naokoło, co ja na przykład bardzo lubię, bo ja znowu mam stopę dość, powiedzmy, znaczy większą niż marnie potrzebuję. Raczej też jestem z tych, które wolą, żeby zmniejszać swoją stopę, niż ją powiększać, może w ten sposób. I one tak też mi się wydaje delikatnie to robią, bo mają właśnie idealnie zaokrąglony czubek, który też jest właśnie w takim bardzo jasnym, beżowym kolorze. I mają fajny właśnie taki jinx w postaci panterki na pięcie. Więc są te buty, które już tutaj powiedzmy nie założymy absolutnie do wszystkiego, bo ta panterka może się z niektórymi deseniami kłócić, ale z drugiej strony są bardzo uniwersalne, super wygodne i właśnie mogą zarówno fajnie wyglądać i być super dodatkiem do naprawdę prostych stylizacji pod tytułem shorty, biały t-shirt, ale właśnie do sukienek w takim eleganckim wydaniu również mogą zastąpić na przykład obcasy osobom, które w obcasach nie chodzą. I okulary. Okulary marki, no właśnie, oczywiście tak to marka ma w swoim zwyczaju, nie wiem, jak do końca wymawiać nazwę tej marki, ale jest to chyba Shade. I okulary, które są totalnym szaleństwem.
Chociaż trochę mają coś Audrey Hepburn.
No dokładnie to chciałam powiedzieć, że to są Audrey Twiggy, po prostu tak totalnie pomyślałam o tym, że to mają być również okulary, które są właśnie na przykład na większe wyjścia do sukienki, żeby poczuć, naprawdę ja zakładam je I czuję się jak gwiazda.
Do tych butów z panterką!
Tak! I czuję się jak gwiazda jakaś, wiecie, po prostu, którą goni paparazzi.
Ale szał! YouTube'a! <laughs>
No, <laughs> na przykład. Którą goni paparazzi, w ogóle przepięknie, przychodzą Wam w cudownym etui, więc to też jest absolutnie przepiękne i wygodne.
Pomarańczowe w środku. Love it.
I są to okulary, które, oczywiście, które są duże.
Mogę przymierzyć? Muszę to zrobić.
I ja wiem, że ja mam małą twarz i że one nie do końca jakby kształtem mogą mi pasować. No czaderski, no naprawdę tak wyglądasz.
Czy już jestem znana? Już jestem sławna? Już jestem sławna?
Naprawdę wyglądasz jak jakaś francuska gwiazda filmowa. I naprawdę one to robią.
Nieznana? Znana, nieznana.
No naprawdę i one to robią i za to je kocham, że o ile na co dzień częściej sięgam po Easy Peasy, o które też często pytałyście i które też są w Pan Pablo dostępne.
<laughs> Piękne.
Tutaj teraz ich nie mam ze sobą, bo zabrałam te filmowe, ale Easy Peasy też polecam, bo są super na co dzień, bo są leciutkie, możecie tam sobie dobrać właśnie odpowiedni kształt do kształtu twarzy. Te są szaleństwem, ale też będę sięgała po nie bardzo często, żeby właśnie, w momencie na przykład w ogóle jestem bez make-upu, zakładam je i naprawdę czuję się, jakbym miała make-up, wiecie, na milion dolarów.
No naprawdę. Teraz też je chcę. Najgorzej. Nie, są super. Czy ty już skończyłaś swoją recenzję?
Tak.
Słuchajcie, to u mnie dwie pary butów, takich naprawdę potrzebnych, których szukałam i tutaj znalazłam to, czego potrzebuję. Był moment, kiedy moje takie randomowe klapki letnie zostały zniszczone, zdewastowane przez ducha i Karola mówi, no kurczę, no ma Birkenstocki, mówi, że naprawdę to jest but, który ci się sprawdzi, no, wiecie. Ta recenzja Karoli zawsze dla mnie jest bardzo istotna, tym bardziej, że jako mama też spacerujesz dużo, więc te buty muszą być wygodne.
Tak, one są świetne.
I też spytałam Was na Instagramie i po prostu 90% odpowiedzi to był Birkenstocki, naprawdę koniecznie.
Fala.
No i na to padło klasyczne czarne. Jedyne, co mnie zaskoczyło, to, że one są tak duże. Na początku myślałam, że zamówiłam za duży rozmiar, ale faktycznie ta cała podeszwa w środku jest tak pięknie wyprofilowana do stopy, do kształtu podbicia, że byłam naprawdę zaskoczona. Nie wiedziałam, że to będzie aż tak bardzo dopasowane, ale są przewygodne. Przechodziłam w nich poprzedni weekend cały, bo to była taka pierwsza próba i no stopa naprawdę... Na początku miałam taki moment, że czułam, że jest zmęczona, bo jednak to dopasowanie, coś innego, ale po już tym jednym dniu ten kolejny był naprawdę ultra przyjemny, bo ten but dostosowuje się do kształtu waszej stopy, jakby zapamiętuje to i cudownie się je nosi.
Bo to jest coś innego.
Jestem zachwycona i dziękuję Ci bardzo za polecenie, dziękuję Wam bardzo za polecenie, więc kolejny obuw w mojej kolekcji.
Bardzo proszę.
I drugie to takie właśnie szaleństwo kolorystyczne, które no kurczę, powiem Wam, że widziałam tego typu buty już w sieciówkach jakiś czas temu. I to jest taki, no to już typowo lata 90. albo 80., bardzo kolorowe sandałki, które są na takiej piance i wyglądają trochę jak buty dla dzieci, tak mi się trochę kojarzą, ale sięgnęłam po najbardziej kolorową opcję, jaka jest, czyli po prostu każdy pasek jest innego koloru, a w takim ładnym odcieniu i te buty naprawdę robią taką robotę, tak poprawiają humor i są tak ultra wygodne właśnie przez tą piankę, że one też się dostosowują do stopy. Mam wrażenie, jakbym chodziła po chmurce Są tak wygodne, a jak nie, te kolory gdzieś tam Was za bardzo nie zachęcają, to są też te same buty, bo to jest marka Teva. Są też te buty w takich klasycznych odcieniach, tam czarny, brązowy, więc zwróćcie uwagę na nie koniecznie, bo one też bardzo ładnie, może nie powiększają stopy, ale tak jakoś ładnie, zgrabnie ona w nich w tych butach wygląda, że ja nie czuję znowu, że mam za małą stopę do mojego całego tułowia, bo jeżeli jesteście na naszym kanale, to ja powiększam tę moją stopę, bo po prostu czuję, że mam takie malutkie stópki, jestem tutaj taka duża i wolę ten but trochę do przodu, czy na szerokość stopy dołożyć jakby tego buta, żeby był większy, po to, żeby cała sylwetka wyglądała bardziej proporcjonalnie, ale totalnie, totalnie jestem zakochana w tych sandałkach. Myślę, że też będą bardzo, bardzo często w takich właśnie bardziej luzackich stylówkach w tym roku na moich stopach.
Czas przenieść się do Français, bo zawsze taką mamy ochotę, kiedy mówimy o Oldze Pokrywce.
Tak jest.
Jeśli zastanawialiście się, co się znajduje na mojej głowie, to jest to również Olga Pokrywka i jej najnowsza kolekcja. Obie zdecydowałyśmy się na tę opaskę, prawda? Ty też ją masz, bo naprawdę jest bardzo urokliwa i te kwiaty takie tiulo, nie tiulowe, jak to nazwać?
Tak. Nie wiem jak, ale tak.
Takie materiałowe, które naprawdę, no mam wrażenie, że to może być perfekcyjny dodatek.
Ale wyglądają jak żywe. Z mojej perspektywy.
Tak, jak wianek, jak prawdziwy wianek, więc jest to naprawdę uroczy dodatek do właśnie tak naprawdę też każdej stylizacji, do takiej zwykłej, jaką ja mam dzisiaj.
Tak, prawda. Albo przyszłej panny młodej, jeżeli szukacie dodatku.
Dokładnie też. Dokładnie też o tym myślałam, że to jest naprawdę piękny dodatek dla panny młodej, która właśnie w takim bardziej stylu, nawet bym powiedziała boho, mogłaby założyć sukienkę i to jest jedyny dodatek, który mogłaby mieć w swoich włosach i wygląda perfekcyjnie. Więc zwróćcie uwagę, bo tam też znajdziecie kolczyki i ogólnie Olga też dodała właśnie kilka takich bardziej dodatków, nie tylko ubrań, ale oczywiście ubrania to jest podstawa jej kolekcji i są to głównie sukienki i ja zdecydowałam się na sukienkę maxi, która ma absolutnie, spojrzę w tamtą stronę, przepiękny print kwiatowy, która jest o białej podstawie, ale z bardzo wyjątkowymi rękawami i tak naprawdę również ten dekolt sprawia, że no nie jest to zwykła sukienka, jaką możecie zobaczyć wszędzie. Tutaj widać, że Olga naprawdę bardzo kreatywnie podeszła do tego projektu i no jest magiczna ta sukienka. Naprawdę uważam, że tak samo dobrze będzie wyglądała oczywiście do trampek, ale mam ochotę też założyć do niej obcas i poczuć się właśnie jeszcze w tych okularach jak po prostu milion dolarów, bo
Czerwony dywan tylko ci rozwinąć, nie?
absolutnie ten materiał też po prostu no, pięknie płynie, wszystko się tutaj cudownie unosi i widać, że po prostu no, jest tak dobrze przemyślana, jest przepiękna, cudownie dobrana tkanina.
Tak i w ogóle ta kolekcja, bo ona się nazywa Retromance, jest przepiękną nazwą i też wszystko naprawdę tutaj się zgadza pod względem tej nazwy, czyli retro i romans, czyli coś romantycznego, ale też takim właśnie sznytem lat 80., 90., trochę może nawet 60., bo na przykład to, co mam na sobie, to sukienka, która na pierwszy rzut oka może wydawać się taka bardzo klasyczna, ale kiedy się ją zakłada, to przede wszystkim czuć jakość tego materiału i mimo, że jest 30 stopni na dworze, nie ma opcji, że się w niej zgrzejecie, spocicie, tylko wręcz przeciwnie, ten materiał cudownie oddycha, pozwala skórze oddychać i Ogólnie właśnie tak jak Karola powiedziała, te materiały płyną.
O właśnie.
Ja uwielbiam w tej sukience schodzić po schodach w domu, bo ona po prostu tak pięknie faluje, ten materiał właśnie jakoś tak ładnie się unosi, jak wieje wiatr, to ten materiał też pracuje. Tutaj też te detale rękawów pięknie przeszyte.
O tak.
Podoba mi się to, że tutaj mamy kryte guziki, więc jeżeli zapniecie się pod samą górę, to wygląda jak taka zabudowana sukienka. Ja oczywiście wolę ten dekolt trochę wydłużyć. Jest gumka w talii, więc dziewczyny, jeżeli nie macie talii albo macie ją i chcecie ją bardziej podkreślić, to to jest idealny wybór. Dla mnie właśnie, dziewczyny, która ma większy biust, mniejszą talię, to to jest idealnie skrojone i nie jest ona zbyt długa, tylko jest właśnie taka sięgająca do kolan, taki grzeczny jeszcze krój, ale nie ten taki midi czy maxi. No i dodatkowo ta falbana na dole, która właśnie dodaje też delikatnie tej objętości na dole, więc jak macie na przykład większe biodra i chcecie wyrównać sylwetkę, u mnie właśnie to się świetnie sprawdza, że ja czuję, że ta sukienka totalnie robi mi sylwetkę i totalnie wyrównuje moje proporcje. Jestem zachwycona też printem, który jest po prostu przepiękny. Mam wrażenie, że tak, ale mam wrażenie, że on jest, tak wygląda drogo.
Łąka. Taka ta dzik.
Wiesz, o co mi chodzi, że te materiały Olgi są naprawdę wow.
Tak, to tak. O, bo, ale też ten aż, no, tak.
Są przecudowne, takie dotykacie ich i macie wrażenie, że to jest jedwab połączony z welurem, połączony z lnem, bawełną, wszystko co najlepsze. Przepiękna kolekcja, którą naprawdę musicie koniecznie sprawdzić. Oprócz sukienek u Olgi pojawiły się również koszule. Ja sięgnęłam po te w kropki, bo jednak ten wzór kropkowy najbardziej jakby jest bliski mojemu sercu. Szukałam właśnie takiej koszuli, która będzie bardziej elegancka. To już nie jest jak dla mnie taka koszula na co dzień, chociaż jeszcze do jeansów myślę, że jak lubicie tego typu stylówki, to jak najbardziej, ale w mojej garderobie będzie pełniła rolę właśnie takiej wyjściowej koszuli do spódnicy ołówkowej albo do takich bardziej klasycznych, eleganckich spodni i do szpilek. Jest to koszula właśnie w kropki z piękną tasiemką wiązaną przy szyi i tutaj też w tej koszuli trzeba to podkreślić, że ten materiał totalnie się do skóry, do naszego ciała dostosowuje. Też mam wrażenie, że ten odcień tej koszuli tak bardzo schlebia kolorze skór słowianek, właśnie cerze, że wygląda tak po prostu ładnie i schludnie. No i jest przepięknie skrojona. I to trzeba przyznać, że Olga tutaj naprawdę mocno poleciała w tym, że to jest genialnie wszystko skrojone, genialnie, jak to Karola powiedziała, przemyślane i cały retromans naprawdę ma sens. Także widać, że to jest totalnie w stylu Olgi, ale tak bardzo chcemy ten jej styl przejąć, że można się totalnie właśnie jak pod ten romans zakochać w tej kolekcji, więc koniecznie, koniecznie, koniecznie sprawdźcie linki w opisie.
To będąc przy polskich markach do mojej kolekcji sukienek, bo w te zdecydowanie w tym sezonie bardziej się zaopatruję, nie tylko dlatego, że gdzieś tam faktycznie mam kilka okazji, znaczy dwa wesela z poprawinami, więc no tych kreacji trochę trzeba mieć, żeby nie powtarzać, ale faktycznie ogólnie też robiąc naprawdę generalne porządki w szafie poczułam, że sukienki to jest coś, w co chcę jak najbardziej iść. I marka Nari. Myślę, że w większości z Was być może znana, bo to jest też marka, która powstała przez Kamilę, która jest znana na Instagramie. Więc marka Nari po prostu też No sukienkowo absolutnie tam jestem pewna, że wybierzecie coś dla siebie, bo tych rodzajów fasonów jest bardzo dużo. Ja akurat postawiłam na Gigi, jeśli dobrze pamiętam, czyli sukienkę, która jest wiązana, ale też cały czas zerkam w tamtą stronę, bo jej print jest absolutnie przepiękny. Tutaj kwiatowy, ale taki bardziej, że graficzny. Nie taki tutaj jak u Olgi, że jest to naprawdę tak, że mam ochotę zerwać te kwiaty, tylko tam jest po prostu taki ładny print, który też na takiej bardzo jasnej bazie super ożywia i jest to sukienka, którą tak naprawdę też właśnie przez to, że jest związana, możemy sobie kontrolować totalnie dekolt i wydaje mi się, że też może być właśnie dla bardzo wielu sylwetek sprzyjająca, bo możemy tutaj zrobić, nie wiem, dla osób, które mają mniejszy biust, tak naprawdę ten dekolt może być totalnie wycięty, żeby w ogóle podkreślić na przykład brak stanika, żeby to było takie bardziej sexy. Można zrobić właśnie tak, że na takim większym biuście, który ma naprawdę ładnie podkreślić talię i zawiązać tam, gdzie trzeba i pokazać tyle, ile chcemy, nic więcej. Ma przepiękne rękawki, które są nieco dłuższe i układają się w delikatne bufki. No i taką też falbankę na końcu, która sprawia, że jest to sukienka, którą też właśnie możemy nosić na różne sposoby, bo i do trampek będzie wyglądała świetnie, ale i do butów z obcasem może być właśnie sukienką wyjściową.
Kolejna marka, polska marka, marka Naoko. Ile razy powiedziałam słowo marka? Nie wiem, ale jesteśmy na kanale marka, więc się wszystko zgadza.
A, dokładnie. Ale Naoko jest taką marką, którą ewidentnie Ty nam, że tak powiem, przemyciłaś, wprowadziłaś.
Tak, ale bardzo się cieszę, że Karla również znalazła w tej marce coś dla siebie. I pierwszy u mnie wybór, który padł, to wiedziałam od początku, że w ogóle ja, no to jest, nie, to jest tak piękna kurtka w takim princie, w takim kolorze, który totalnie pasuje do mojej garderoby, mimo że jest dość szalony i odważny. Czyli oversize'owa, duża kurtka, tutaj od razu Wam daję znać, że bierzcie tę mniejszą, bo ja wzięłam tę większą, bojąc się, że w ramionach się nie zmieszczę. Okazało się, że to jest taki totalny oversize, ale mi to nie przeszkadza, ja lubię takie przeskalowane ubrania. I to jest kurtka, która jest, jak już mówiłam, przeskalowana, taka większa, w princie takiej zebry, ale w kolorach pomarańczy i różu, więc kolory, które uwielbiam, to połączenie w ogóle dla mnie jest takie energetyzujące. Kurtka robi coś takiego z naszą cerą i twarzą, że jakoś tak wyglądamy jakoś tak świeżo i młodziej. I tym bardziej, że ta kurtka jest moim zdaniem też, powiedziałabym, może nie całoroczna, bo na zimę nie, ale jest z lekkiego flauszu, tak jak płaszcze, który Wam pokazywałam już na tym kanale, przez co ona będzie fajna na jakieś takie chłodniejsze wieczory wiosenno-letnie, ale też na przykład na jesień, po prostu zapięta cała z czapką i szalikiem, na pewno też zda egzamin właśnie takiej grzewczej kurtki wierzchniej. I dwie sukienki. Pierwsza sukienka, która skradła moje serce ze względu na print stokrotek. I to są stokrotki, które Karla właśnie bardzo fajnie zauważyła, że mają swoje wnętrze nie żółte, a pomarańczowe i to robi ogromną różnicę, bo właśnie jakoś tak lepiej pasuje ten print kolorystycznie, bardziej pasuje do mnie, jakoś tak wizualnie.
Zdecydowanie.
Więc ten pomarańcz do tych lekko rudawych włosów, wow. I to jest też taki krój, który no totalnie też skradł moje serce, dlatego że możecie ją nosić dwojako, albo jako hiszpankę, albo tworzyć sobie kwadratowy dekolt, który ja właśnie praktykuję w noszeniu, przez to, że Lepiej jakoś tak z moją sylwetką współgra, nie muszę odsłaniać ramion, gdzie mam biustonosz. Jest gumka w talii, ogólnie jest taka zwiewna, bardzo, bardzo fajny materiał, taki oddychający, lekki. No, cud miód malina, jeżeli szukacie takiej lekkiej, zwiewnej sukienki letnio-wiosennej, to to będzie strzał w dziesiątkę. Są też inne printy właśnie, jeżeli chodzi o ten krój. I druga sukienka pomarańczowa w lekkie białe ciapko, kropki, która już jest taką sukienką bardziej maxi, która ma odsłonięte ramiona, falbanki, plecy i dekolt tutaj z przodu są takie bardziej w szpic, ale mimo wszystko, mimo że właśnie takie dekolty u mnie na przykład nie sprawdzały się ze względu na mój większy biust, to tutaj wszystko całkiem nieźle gra, bo mamy kopertowy dekolt, więc wszystko jakoś tak się ładnie układa, nie wygląda to ciężko, tylko wręcz zwiewnie. No i ten pomarańczowy kolor, no ja po prostu jestem ogromną fanką.
Uzależniona.
Tak, ten kolor naprawdę gdzieś tam skradł moje serducho.
No super. To u mnie pojawią się dwie sukienki i pierwszy wybór to jest właśnie taka typowo moim zdaniem sukienka na naprawdę większe wyjścia, a właśnie takie szykują się u mnie wkrótce dwa wesela tydzień po tygodniu. Co prawda miałam taką wizję, że pewnie, że może założę ją na oba, bo jest na tyle jakby zjawiskowa w swojej bardzo prostej formie, bo jest to bordowa sukienka maxi, ale z wiązaniem na milion sposobów, może w ten sposób powiem, bo są to po prostu dwa pasy, które naprawdę w ogóle też na oko, na ich Instagramie jest cały filmik o tym, jak tę sukienkę wiązać. Sama nie wiem, na jakie ostatecznie wiązanie się zdecyduję, ale możemy tam albo bardziej wyeksponować właśnie biust, albo bardziej plecy. To wszystko jest naprawdę do ułożenia, może być też nawet tak naprawdę spódnicą, więc to jest ekstra, że ta sukienka jest właśnie tak bardzo jakby uniwersalna i tak dobrze możemy ją dobrać do właśnie indywidualnie do swojej sylwetki, a przy tym ten materiał jest taki troszeczkę cięższy, ale to jest taki właśnie bardziej taka po prostu bawełna, która sprawia, że ta sukienka też po prostu się lepiej układa, bo właśnie ona nie będzie tak wiała na wietrze na przykład jak te sukienki Olgi, ona właśnie będzie się tak pięknie, tak bardziej nie pomnikowo, tylko wiesz, taka kolumna, dokładnie, będzie tworzyła taką kolumnę.
Tak dociążało. Tak, kolumna, tak wiem.
Kolor bordowy, ale wydaje mi się, że też pasujący do wielu typów urody, typów włosów.
Przepiękny jest ten kolor.
Jest przepiękny ten kolor, tak głęboki. Także jest to na pewno typ na któreś z wesel 100%. A druga sukienka, która jest sukienką bardziej uniwersalną, bo jest to też krótsza, z delikatnym dekoltem w serek i tutaj też pojawiają się ciapki na granatowej bazie. Sukienka, której właśnie w swojej szafie też potrzebowałam, czyli takie coś na szybko do założenia do właśnie trampek, czy do adidasów, czy do sandałków, czy do botków, czy do dzisiejszych wszystkich butów, ale chodzi mi o to, że po prostu faktycznie częściej sięgam teraz po sukienki i takich na co dzień też potrzebowałam, bo z drugiej strony ona nie jest zbyt mocno krzykliwa, ale kiedy założylibyśmy ją zdecydowanie do szpilek i oczywiście Nasz makijaż i fryzura byłyby mocniejsze.
Wszystkiego do ciebie, tak.
Myślę, że spokojnie też mogłaby być sukienką bardziej wyjściową, więc tak, i ten materiał już taki zdecydowanie bardziej śliski, ale wiskozowy, ale taki też bardzo elegancki i bardzo dobry gatunkowo.
Wiskozowy taki.
I na koniec basiki marki Ansin, czyli Zosi, stylistki, którą miałyśmy jakiś czas temu też możliwość poznania, więc bardzo serdecznie pozdrawiamy. I super, że jest taka opcja, że jest marka, która skupia się tylko i wyłącznie właśnie na tym, żeby pokazać nam różne fasony basicowych produktów, bo to nie tylko t-shirty, ale właśnie Mar pokaże Wam na przykład body. U mnie faktycznie dwie koszulki, black and white, biała i czarna, ale właśnie w totalnie dwóch różnych fasonach. I o ile tutaj z białą bluzką, którą Wam pokazuję, ona jest mocno dopasowana i ja nie ukrywam, że gdybym miała się zdecydować po raz drugi, zdecydowałabym się na S-kę, bo wzięłam XS-kę i czuję, że jest super dopasowana, ale większą swobodę czułabym, gdyby była ten rozmiar większy, więc zwracajcie na to uwagę, jeżeli właśnie identyfikujecie się z moją rozmiarówką. Ale faktycznie tutaj też czuć, że ta bawełna jest świetna. Ja tę koszulkę tak czy siak noszę bardzo często, bo jest super bazą zarówno do shortów, jak i do bardziej wzorzystych spódnic, czy właśnie pod sukienkę. No jest rewelacyjnej jakości, bo naprawdę prałam ją już spokojnie, mimo że jest to haul, to trochę tak jakbym pokazywała Wam coś z mojej szafy od dawna, bo no po prostu to już nie wiem, z 3-4 prania to minimum, jakie ona ze mną przeszła i naprawdę wciąż świetnie się nosi. A druga to jest loose, prawda?
Tak, bo są jakby trzy różne opcje.
Loose chyba tak nazywa się. Typy. I to jest taka koszulka, która nie ma widocznie zarysowanego rękawa, więc tutaj też możemy bardziej kombinować z rozmiarem. Można nawet wziąć moim zdaniem tutaj śmiało jakąś zdecydowanie większą, bo ona w oversize też będzie wyglądała świetnie. Tutaj akurat nie mam XS, tutaj wzięłam S-kę i akurat tutaj jak najbardziej ta S-ka się sprawdza. Fajne jest to, że właśnie ona jakby przez te swoje rękawy, przez dekolt serek ogólnie tworzy taki, no tego typu koszulki jeszcze w swojej szafie nie miałam. Ona tak buduje jakoś fajnie sylwetkę. Naprawdę bardzo, bardzo doceniam jakby to, że co tu jeszcze można z basicami wymyślić? A no można trochę zmienić ich fason i spowodować, że tak czy siak są świetną bazą do wszystkich stylizacji, ale z jakimś twistem.
To u mnie ten trzeci typ koszulki, czyli taki bardziej regular, czyli też dekolt serek, koszulka nie idealnie dopasowana, nie idealnie luźna, tylko właśnie tak coś po środku, ale w odcieniu pudrowego różu. Przepiękny kolor, pytałyście też, skąd właśnie ta koszulka jest, więc tak, to jest marka Ansin i uwielbiam dokładnie tę koszulkę z tego względu, że ona cudownie się sprawdza na te upały. Jakiś tak ten materiał oddycha na skórze i też już ją prałam parokrotnie i pięknie kolor się trzyma, nic się nie przekręca w szwach, więc widać jakość i to jest super, że tutaj mamy markę właśnie basicową, taką podstawową, garderobową, a jednak tutaj ten materiał naprawdę robi robotę i najchętniej po te koszulki tak naprawdę sięgamy. No i body, o którym mówiłam Wam na Instagramie, że pokażę Wam je w haulu i to jest chyba najlepiej skrojone body pod względem całej sylwetki, jakie mam w swojej W garderobie. Nie wiem, jak to zrobiła Zosia, ale faktycznie to body delikatnie modeluje sylwetkę. To jest klasyczne czarne body, są też w innych kolorach, ja postawiłam na czerń. Jedyne, co bym zmieniła, to dekolt, dlatego że dla mnie jest taki troszeczkę za płytki.
Że wolałabyś troszkę głębszy.
Troszkę bym więcej, tak jednak body, kiedy wiem, że wszystko jest dopasowane, wolę odciążyć optycznie mój biust, po to, żeby tutaj właśnie móc więcej wyeksponować obojczyki, ale mimo wszystko uwielbiam to body, też ten materiał jest przekozacki, bo skóra naprawdę pod tym oddycha i nie czuję się taka, wiecie, jak w jakimś bandażu, bo niektóre body mają to do siebie, że tak mocno obściskują, jeszcze jak są modelujące, to tym bardziej to jest takie mało komfortowe, że niby ładnie wygląda, ale nie jest komfortowo. Tutaj wszystko jest absolutnie komfortowo. Mamy też fajne zapięcie w kroku właśnie takie, które możecie regulować, jak jesteście wyższe czy niższe. No wszystko tutaj w tym produkcie się zgadza, więc naprawdę jako miłośniczka i psychofanka tego typu garderoby jak body, daję stempelek markowy temu body, bo uważam, że jest naprawdę jednym z lepszych, które w ogóle kiedykolwiek mierzyłam.
I to już wszystko. I mam wrażenie, że po raz kolejny królowały polskie marki, pojawiły się inne akcenty, ale jednak jakby podkreślamy, że warto w te rzeczy inwestować, bo zdajemy sobie sprawę, że nie wszystkie rzeczy są tanie, ale naprawdę no jakby to jest taki haul i trochę ulubieńcy, bo to są naprawdę świetne jakościowo rzeczy, więc miejcie to na uwadze przy tym, jeżeli będziecie chcieli właśnie coś z naszego polecenia kupić.
Tak. Mhm.
I tyle. Zapraszamy na nasz Instagram, bo jak już zresztą wspomniała Mar, widzicie, czasem te rzeczy pokazujemy wcześniej właśnie tam.
Tak.
I zerknijcie do opisu, bo jak widziałyście, pojawiały się kody zniżkowe, więc może to Wam jeszcze też ułatwi wybór. I do zobaczenia w kolejnych filmach.
Pa!